trzynastego lutego dzisiaj, dwa tysiące siedemnasty rok. Tak minus dziesięć jest. Wybrałem się do pracy rowerem, ale jestem mocno ubrany. Rzeka trochę zamarznięta, no nie zamarznięta, całkiem zamarznięta. Ale jest fajnie. Wcale nie, nie marznę. Teraz o tutaj tak przy rzece się sekundę zatrzymałem, żeby nagrać. O. No i jedziemy dalej już, bo już jest pewnie za dwadzieścia siódma. No to w drogę. Ło, zjechałem gdzieś w śnieg. Nie, jednak muszę przerwać nagranie, bo nie da się jechać po śniegu i nagrywać.